Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla znaków ziemskich, byka, panny, koziorożca od 8 do 14 stycznia. Także zaczynamy od kart Tarota i Lenormand. Dobrze, oczywiście byk jako pierwszy, ja przypominam do kart 8-14, trochę te horoskopy spóźnione, no ale lepiej późno niż wcale. Ja wychodzę z założenia, także zaczynamy. Dobrze, u byka, co tutaj się będzie działo? Poniedziałek, kochani, jest dobra współpraca, harmonia. Wspólnie rozmawiacie, działacie, podejmujecie decyzje. Fajny dzień na miłość, na porozumienie. We wtorek też jest dużo szczęścia, bo spotkania z rodziną, z dziećmi, z przyjaciółmi. Oczywiście też rozmowy telefoniczne tutaj mogą mieć miejsce. Bardzo dobry początek tygodnia, dopiero po tym super poniedziałku i takich dobrych emocjach we wtorek macie czas dla siebie. Możecie trochę czuć nudy, nie dostrzegać możliwości i troszkę takiej handry tutaj się pokazuje, ale pamiętajcie o tym, żeby za długo nie wspominać przeszłości. W czwartek również jest jeszcze takie zawieszenie, dystans do świata, do ludzi, przemyślenia jakieś. I to trzeba przeczekać, bo możliwe, że myślicie o czymś ważnym. Tutaj to ważne wydarzenie w piątek. Dla większości to będzie podróż, tutaj zmiana losu na lepsze wydarzenia, które będą Was pochłaniały. Trochę zamieszania, dużo osób w piątek koło Was. Dobra passa również, dobre pieniądze. W sobotę no, jest tutaj wiadomość, posłaniec przyjdzie do Was z listem, z wiadomością, z informacją jakąś, która da Wam szansę na nowy, lepszy plan, który sobie zrobicie w głowie. I niedziela, no jest trochę impasu, zastanawiania się, nic złego, bo będziecie się zastanawiać, co robić dalej. Także tak to wygląda, kochani. Będziecie działać, ale wolniej, bo będzie tych zadań bardzo dużo i będziecie ustalać priorytety sobie tutaj co najpierw. Zdrowotnie układ pokarmowy, trochę oczy, sprawy hormonalne. Układ pokarmowy się pokazuje, wątroba, trzustka, na to uważajcie, mogą pobolewać nogi albo jedna przynajmniej lewa.
Kobieta w tym tygodniu, która da Wam rozwiązanie w sprawach domowych, towarzyskich albo też zdrowotnych. Coś się wyjaśni przy kobiecie. Albo od kobiety jakaś wiadomość z wyjaśnieniem, tak? Coś się wyjaśnia. No dobrze, kochani, ja Wam życzę tego wszystkiego, aby dobre przychodziło, a złe odchodziło. I teraz przechodzimy do panny. Panienka od 8, ja przypominam do kart, od 8 do 14 stycznia. Panna, panna. Dla Was, kochane. No, tutaj karty bardzo fajnie się pokazują. No, już jest cała całość, że tak powiem. No, śmieję się. Poniedziałek bardzo rodzinny, odwiedziny kogoś z rodziny, rozmowa, harmonia, zaproszenia jakieś. Jest miłość, jest szacunek. We wtorek nowy początek. Ten mag mówi o tym, że wszystko się wydarza, wspaniały dzień na to, co chcecie zrobić, coś nowego, wykreować swoją rzeczywistość, czy to w miłości, czy w finansach, czy w podejmowaniu decyzji, wszystko do Was przychodzi. Robicie coś pierwszy raz. W środę też to jest wszystko takie ważne dla Was, to co robicie. Jesteście mocno uduchowieni, ze wszystkim sobie radzicie. Może być spotkanie z lekarzem w tym tygodniu, na przykład wtorek, środa, bądź też jakaś nauka ważna. Możecie medytować, bardzo tutaj to wygląda wszystko wspaniale. Także o to, co się staracie w środę, to przyjdzie do Was na pewno. W czwartek jest trochę przeciążający dzień, bardziej byście się poprzyglądali, jak popracowali, ale na pewno dacie sobie radę. I oczywiście nie przeciążajcie swoich możliwości, pamiętajcie o odpoczynku w czwartek. W piątek jest arcykapłanka, mówi o tajemniczości, o moi drodzy, dużej tajemnicy, która może wyjść na jaw. No i oczywiście rozmowa z kobietą doświadczoną. Słuchajcie swojej intuicji, wewnętrznego głosu, bo to Wam dobrze zadziała, zaprocentuje. W sobotę król buław, trochę kontrowersyjny, ale też i namiętny człowiek, możliwa randka, jakieś spotkania z królem buław. Bardzo dobra pomoc, wyjaśnienie, dobra witalność, energetyczny człowiek koło Was. W niedzielę zmiana, ja bym powiedziała, uważamy na wszystko, możemy zmienić swoje plany i zostać w domu, ale też tutaj, moi kochani, mogą być jakieś sprzeczki, bądź też różnego rodzaju takie drobne zmiany, czy coś tam może się popsuć z elektroniki przez przypadek w domu na przykład. Także tutaj takie drobne zmiany. Pamiętajcie o tym, że to jest dobry tydzień ogólnie. Na kręgosłup należy zwrócić uwagę w zdrowiu. Sprawy hormonalne, troszkę coś ukrytego, stawy kości, oczy, uszy, drobne sprawy przeziębieniowe, z odpornością też uważajcie, aby nie tutaj nie przeholować. Bo jeśli macie siłę, to nie zużywajcie wszystkiego, całej energii naraz. Jest wyjaśnienie, bo tak, tutaj, moi drodzy, właśnie coś, co było ukrytego, coś, co było trudnego dla Was, znajdzie światło dzienne. Albo podpiszecie jakąś umowę, albo otrzymacie prezent. Wyjaśnienie tutaj się szykuje z urzędem, z pracą być może zawodową, z urzędem bądź ze szkołą. Wyjaśnienie, porozumienie, coś, co było niejasne, coś, co było trudne. Dokonacie wyboru, tak, w końcu. No dobrze, fajny tydzień i życzę Wam wszystkiego dobrego i przechodzimy do Koziorożca. Od 8 do 14 stycznia. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co tutaj dla Was. No dobrze, poniedziałek, jest impas, jakaś sprawa do wykonania, może multitask, zadanie wiele zadań na raz, zadanie trudne do wykonania, musicie ustalić jakiś plan, jakiś priorytet, co ważniejsze. We wtorek trochę nudy, handry, przemyśleń. No, na pewno nie będziecie widzieć możliwości, na pewno trzeba będzie przeczekać ten dzień. W środę kończy się stary etap, rozpoczyna nowy. Tutaj możliwe jakieś zakupy, sprawunki z dziećmi, nowe początki w finansach, coś się kończy złego i zaczyna dobrego.
W czwartek taka walka wewnętrzna, dużo spraw, dużo osób koło Was, może być jakaś kolejka gdzieś, gdzie pójdziecie, trudno będzie się gdzieś dostać, możliwa też sprzeczka, ale dacie radę. W piątek samotnie będziecie działać, ale na pewno do celu, może trochę wolniej, ale do celu dacie radę w ten piątek. Także fajnie tutaj wszystko wychodzi, bo dajecie radę, widać. W sobotę też czeka Was jakaś radość, spontaniczne wyjście, może z dziećmi. Dacie sobie właśnie tutaj czas, nie będziecie się przejmować. Dla niektórych jakaś randka, dla niektórych wyjście z dziećmi, ale radośnie, spontanicznie działacie. I bardzo dobrze, i szczęśliwa rodzina pokazana w niedzielę. Wszystko po Waszej myśli, dobre pieniądze, dobry status, kupujecie coś dla domu w niedzielę, coś rozmawiacie o Waszym miejscu zamieszkania, o rodzinie przede wszystkim i cieszycie się z tego, co macie. Super. Co tutaj dla Was, kochani, zdrowotnie? Uważamy troszeczkę na sprawy układu krwionośnego i troszkę układ taki, no ja bym powiedziała immunologiczny, trochę jakieś przeziębienie może się przytrafić. Na bóle zatok też, na oczy, uszy uważajcie. Podróż jakaś właśnie, wyjazd się szykuje, drobny, rozmowy i oczywiście mniejsze, większe, dłuższe, krótsze rozmowy. Poświęcicie mniej więcej czasu na to, żeby wyjaśnić jakąś sprawę z mężczyzną. Może też będziecie się zastanawiali nad podróżą do mężczyzny z mężczyzną, niektórzy z Was. No dobrze, kochani, ja Wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych filmikach.